Dziś pojemnik ogrodowy i jeżeli macie ochotę, to możecie do niego włożyć na przykład oliwkę, ocet balsamiczny, sól albo pieprz. Albo jeżeli komuś pasuje i lubi, to można włożyć małe piwo. Prawdę mówiąc, klasyczne piwo nie za bardzo mi podchodzi. Natomiast lubię takie bezalkoholowe i do tego smakowe, czyli taką piwną świnkę morską. Bo ze świnką morską to tak jest, że to ani świnka, ani morska. Zresztą każdy wkłada to, co lubi. Lecimy z robotą. Z przodu i z tyłu plakietka okrągła, owalna albo kwadratowa. Wybór zależy tylko od Was. Pojemnik oraz plakietki jeden raz przemalowuję lazurem w moim absolutnie ulubionym kolorze, czyli orzechowym. Pięknie się rozprowadza, nie zostawia smug, a po wyschnięciu nie barwi. Suszę i jeden raz dokładnie całość lakieruję lakierem akrylowym matowym. Tym razem do pomalowania na biało użyłam farby kredowej. Jeżeli nie macie, to można użyć oczywiście akrylowej, ale kredówka jest świetna. Znakomicie kryje, no i klejenie do niej serwetek to bajka. To jest pudełko w stylu vintage i brzegi białej farby mają być nierówne. Jeżeli w niektórych miejscach wychodzi mi zarówno, to specjalnie pędzelkiem brzegi w taki sposób strzępię, tak jak widać na filmie. Jeżeli lubicie, to oczywiście można je zrobić jak od linijki, ale myślę, że do tej pracy takie nierówne brzegi fajnie pasują. Serwetka papierowa z lawendą, przepiękna. Rozwarstwiam, a teraz będę wyrywała odpowiednie elementy, obrysowując je pędzelkiem z wodą. Wysokość jednej części serwetki to piętnaście centymetrów, a wysokość pojemnika dwadzieścia dziewięć. Żeby górna część boku pojemnika także miała jakieś ozdoby, trzeba będzie troszkę pokombinować. Na przykład dokleić takie pojedyncze gałązki albo motylka. Wykombinowane, przyklejone. Klejem serwetkę smaruję wyłącznie od góry. Nie wiem, czy czujecie różnicę, bo według mnie serwetki na farbie kredowej klei się dużo lepiej niż na farbie akrylowej. Farba kredowa jest tępa i wydaje mi się, że serwetka na nią dużo fajniej siada i łatwiej przykleić ją bez zmarszczek. Tak faktycznie jest, czy tylko mi się wydaje? Napiszcie koniecznie, czy macie podobne odczucia. Owal i kółeczko wymagają troszkę więcej kombinacji. Ale serwetka to tak cieniutki papier, taka cieniutka bibuła, że bez problemu można gałązki poukładać i naciągać w takie półokrągłe kształty. Tak wygląda owal, a w ten sposób poradziłam sobie z kółeczkiem.
Całkiem okej, może być, jestem zadowolona. I ponownie lakier akrylowy matowy. Kolejna warstwa zabezpieczająca, bo lakieru nigdy nie jest za dużo. Pracę można postarzać na różne sposoby, ale najprostszym i prawdę mówiąc najfajniejszym jest zwykłe bielenie. Można do tego wykorzystać białą patynę i powiedzmy, że to będzie troszkę bardziej profesjonalnie. Ale uważam, że dobra farba akrylowa bez problemu też daje radę. Jeszcze drewno pochlapałam i właściwie gotowe. Ale postarzone drewno do idealnie białej farby w ogóle przestało pasować. Czyli idealna biel musi zniknąć. No cóż, ten proces nie jest zbyt elegancki, ale jeżeli pudełko ma wyglądać na stare, to trzeba je po prostu pobrudzić i poplamić. Gąbeczką robię duże, półprzejrzyste plamy po środku, natomiast szczoteczką do zębów delikatne rozbryzgi po bokach. Pochlapane, zmaltretowane pudełko i tabliczki wyglądają tak. Ten szablon to ostatnio mój prywatny hit. Co prawda przeznaczony jest do past, ale z farbami też daje radę. Lepi się do palca, bo jakiś czas temu popsikałam go klejem tymczasowym. Szablon myję po użyciu, ale kleju tymczasowego nie zmywam, bo po co? Za jakiś czas znowu go będę używała i on już będzie klejący, więc super. Napisy na tym szablonie mają bardzo fajną czcionkę i są super ułożone. Natomiast jeżeli chodzi o treść samych napisów, pomijmy to milczeniem i w ogóle tego nie rozdrapujmy. To jest lakier, który ma połysk jedwabisty, czyli coś między matem a połyskiem. Cały matowy pojemnik nie był przyjemny dla oka, a teraz tym połyskiem jedwabistym delikatnie przeciągnę wszystkie drewniane elementy. Ale boki pozostawiam matowe. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Według mnie całkiem fajnie. Doklejam tabliczki i dowiązuję wisienkę na torciku, czyli zawieszkę zrobioną z glinki superlekkiej i stempla. A gotowy pojemnik na pyszniutkie świnki morskie prezentuje się tak. Nie wiem, czy pojemnik Wam się podoba i czy w ogóle Wam się przyda, ale uważam, że ta serwetka jest przepiękna, że zarażę Was miłością do niej i coś cudownego z niej wykonacie. Wszystkim, a szczególnie miłośnikom świnek morskich, dziękuję za uwagę. Jak zwykle listę wszystkich produktów, których używałam w filmie, zamieściłam w opisie tego wideo. Zapraszam do naszego sklepu inspirello kropka p l oraz na naszą fantastyczną grupę na Facebooku, która nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia!